Dwa, jeden. Hej, cześć, tutaj Zarg T V i dzisiaj razem ze mną jest Carlos,
Siemanko. Siema.
Longer
Siema.
i Pajączek.
Siema.
Nie.
Na razie.
Andrzej.
No i Zarko,
Co dzisiaj robić?
opowiadaj, co będziemy dzisiaj robić.
Czego ja?
No bo ty.
Będziemy robić spawner.
Ale, ale ty tutaj być Big Boss.
No to jak widzicie, mam już trochę diaksów, ponieważ z kobla wypadają diaksy i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj będziemy sobie e, e, grać na, grać na Skyblocku.
Grali na, grali tutaj to, który, który został znaleziony przez...
Na Skyblocku będziemy... O, emerald! Trzy, trzy emeraldy.
Który został znaleziony przeze mnie przed dwie minuty temu.
Więc gratki dla niego.
No. Oczywiście.
A ja w tym czasie będę sobie y, robił y, parkura.
Brawo. A co, a są jakieś nagrody?
E, zaraz właśnie idę po pierwsze.
Yy, na flyu.
Ej nie, bo Nandusie, bo gra odczula ludzi. Jestem już przy, w połowie, tak to powiem.
W połowie. A, i na ostatnim klocku spadniesz.
Ej, potrzeba czterech płomiennych różdżek.
A ile masz?
Cztery.
A potrzeba y, ty, y, osiem?
Hmm? Nie,
Osiem.
No, ale cztery.
to czekaj.
Weź i coś sprzedaj. Albo wezmę te pięć, cztery.
Weź ten obsydian i sprzedać chcesz.
Wezmę ten obsydian, dobra, i sprzedam.
No spoko.
Nie no, shit! Spadłem, kurna mać.
Co on chce za miecz diaksowy trzy, ostrość dwa.
Ale nie odpalę Nodusa, bo to jest bardzo takie... E.
Yy, jesteśmy w miejscu pod superflat.
Albo nie chce mi się.
Nad superflatem. Yy, zrobię drugą skrzyneczkę.
Kto wziął te różdżki?
Mam! Mam! Mam!
Masz spawner?
No. Jest! Patrzaj się.
Nie rób go chociaż teraz. Słyszysz? Nie rób go na razie.
Piąty le- mam piąty level, fajnie.
Patrzaj się, co ja mam.
Kurna mać.
Ej, jak ten potwora wsadzić?
Normalnie. Set spawn. Albo spawner.
A wiecie jak zrobić diaksa?
<clears throat> Nie, a jak?
To tak, y, trzy szmaragdy na górze, węgiel po środku i
Czyli nam jeszcze węgla brakuje.
y, ślody resztę.
Jeszcze nam węgla bra- brakuje.
Jakieś, nie wiem, pięć lodów.
O, zetniemy to.
Ekstra V I P jest jakiś.
Idziemy sobie.
V I P is V I P.
Lo, ładnie idzie.
No, są jakieś dziwne bugi z tymi tymi.
Serwer jest zarąbisty, pluginy są naprawdę spoczko, gdyż iż ponieważ to, to nie jest zwykły,
Oj, super, nie.
to, to nie jest zwykłe, monotonne kopanie kobla, tylko zawsze z kobla coś do, dostajemy. A to, nie wiem, obsydian, a to diaksa, to szmaragdy, a to coś tam jeszcze.
Ja sobie narzędzia podstawowe zrobiłem.
No właśnie, tu jest od szansa na węgiel jeden, trzy, cztery, trzy procent.
A no. E, cicho. E, czekaj. E, z liści też wypada coś, jak, ale tylko w nocy.
Nie mów, że spawner zgubiłeś.
Dałeś mi diaksa! Nikczemnik.
Ej, zgubiłeś spawner?
Nie, mam przy sobie, ale się zaraz spalę. Ze spawnerem.
No to da, weź go do skrzynki na razie włóż.
Nie. <laughs>
No włóż go do skrzynki.
Nie chce mi się.
Kurna mać, jakie lagi.
Czekaj, muszę mapę powiększyć.
Lód! Lód. Plum, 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 plum. Dobra, zobaczę ile mi jeszcze czasu zostało, bo coś... Tak, brawo. Pół minuty, a myśmy nic nie zrobili, tylko samo lamienie.
Co? Ja mam cztery, już pięć minut zaraz będę miał nagrania.
Też. Ile, ile nagrywamy, Carlos?
Ja nie wiem, ja tak z dwadzieścia minut mogę nagrać. Więcej trochę, pół godziny.
Ja, ja też mogę pół godziny, ale mi komp nie wytrzyma. Ja tak będę nagrywał, nie wiem, kilka odcinków, tak po pięć minut.
To nie opłaca się.
Nie opłaca się.
No kto to rozwalił?
E, sorry.
Zależy jak dla...
Przyniosę ci to. E, dawaj tego craftinga, postaw gdzieś w innym miejscu. Cztery.
Weź zrób kill off zrób, weź zrób kill off i mi podaj.
Zrobię, po, postawię spawner.
No nie stawię na razie.
Aha, dobra. Aha, dobra, taka jedna uwaga, że się nie zdziwi,
Masz, łap.
Pomieszczenie trzeba zrobić.
ja się nie będę, że jak ja się nie będę w odcinku witał, gdyż będzie on nagrywany po kolei.
Longer. Zark, oddaj mu kilof.
A, jest tutaj antycheat.
Ej, Karol, daj mi ten kill off, albo walę ty.
No dałem, dałem, ale Zark go zabrał. Daj mu.
Oddawaj kill off.
Poczekaj chwilę. Musi chwilę odpalić.
Idę w pizdu sprzedać ten e, obsydian zaraz. Trochę sobie zarobię.
A ty wszystko dalej nagrywasz.
No tak, cały czas.
Lol.
No nie, walę to.
Pajączek.
Hmm.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jestem z wami.
Nie strasz mnie, człowieku.
Ma... Jacie coś do jedzenia?
<clears throat> Nie. Nie ruszaj arbuzika, bo to jest...
To zeskocz.
Mm, czekaj. Gdzie jest ten admin shop?
pięćdziesiąt procent. Ale jestem szczęśliwy.
O, tu się sprzedaje.
pięćdziesiąt procent. Trzymaj, Longer.
Ej no. A nie, to nie to. To.
Skoczę z diaksami i wam ich nie dam. I z spawnerem. Nie żartuję. Co zostawię dalej?
Ej, zróbcie taki... Ej, słyszysz? Zarg, weźcie zróbcie taki ten...
To zaraz, zaraz.
Yy,
Wiesz ile mam kasy? trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt.
to Dawid wtedy zrobił.
Mam prawie cztery tysiące.
Już, już. Czekajcie! Skok na bungee!
<clears throat> Ogarnij się.
A wiecie ile kosztuje, ile się sprzeda trzydzieści dwa tego obsydianu? Za ile?
Ile?
E, sześćset S.
Za sześć.
A ja mam już, y, sprzedałem tym wszystkie obsydiany, mam trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dolców.
sześć.
W Wordzie za jeden obsydian dwieście.
<clears throat> Marchewka jaka droga. Za pięćset.
Ale tam się nie dropi obsydianu chyba, nie?
No nie, no z redstone'a musisz. Musisz robić generator.
Mogę sprzedać coś obsydianu? Czy nie? Ej, chodźcie na parkour idziemy wszyscy.
To zaraz. Ej, Zarg. Jest Zarg?
No jestem cały czas, tylko że ja tutaj, wiesz, no przygotowywuję nagranie.
Dobra, słuchaj, weź zrób ten... Yy, ten, kurde, generator. Tak jak Dawid zrobił wtedy.
A czajcie to? Dostałem na początku y, kit y, start, nie?
No.
I tam było dwa staki ród tego. Y, jak to się nazywało?
Poczekajcie chwilę, możecie być chwilę cicho. Ja tutaj... No, y...
Hej, cześć, siemano!
Tutaj Zarg T V i dzisiaj razem ze mną jest Carlos.
Co?
To jest Carlos.
Siema.
Mm, no ta, tak jak myślałem, to to się jest praca. Już wiem, jaki trzeba zastosować cheat, żeby było słychać kogoś, jak nagrywasz przez Camtasię.
Ej, to ja te obsydiany sprzedać. Okej.
No, spoczy.
Ej, słuchaj, zrobi takie coś, że będzie można robić to na cztery? Kobla.
No, można, ale potrzebuję dwóch lat.
Trzeba kupić...
No to się skupi.
Trzeba będzie kupić tego.
Ale je, jeszcze jednej lawy potrzeba.
Ile to jest? Sześć? No kurde. Nie wiem, czy miejsce będzie.
Ale nie, na razie, na razie nie powiększajcie tego generatora.
Ej, kupić te marchewki?
Dlaczego nie?
E, trzydzieści dwie.
No bo najpierw trzeba farmę rozbudować, wyspę y, rozbudować, bo także... Bo jak zrobisz generator kobla, no to ci całą wyspę zajmie.
Ej, słuchajcie. Kupić marchewki?
No kup. Ale one są drogie, pięćset chyba dolarów kosztują.
Nie, trzydzieści dwa trzysta.
trzysta marchewek.
Ta, e, Boże, e, trzydzieści dwie marchewki za...
Hm. <clears throat>
To kupić?
No kupuj. Dobra, idę kopać.
Okej.
Kurde, to ja kilof zrobiłem. No dobra, to schowam.
Diamond.
O, daj!
Diamond.
Okay. Idę
Weź te
Spaliły się.
sprzedać.
obsydiany, ej, sprzedaj te obsydiany.
No sprzedaję już.
O, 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 tu, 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 tu. No. Ach, wziął mi. Wziął mi bloki diaksowe. Ej, wygląda na to, że coś nam przerwało. Ja zaraz wracam. Dobra, jestem po krótkiej pauzie. Eee, wygląda na to, że ten odcinek będzie musiał się zakończyć właśnie teraz, ponieważ e, niektórzy, nie udało mi się połączyć z resztą ekipy. Więc ja kończę. Żegnam się z wami. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli ci się e, odcinek spodobał, zasubskrybuj, oceń go komentarzem, daj łapkę w górę. Ja się żegnam. Cześć i trzymaj się.